Dzień dobry wieczór, moi drodzy. Witam Was w tym pięknym, słonecznym dniu, już w czerwcu. W filmie, gdzie podsumowałem produkcję energii z fotowoltaiki w miesiącu maju, troszkę się przeraziłem i troszkę byłem zdziwiony i zaskoczony i skrytykowałem ten niebieski falownik hybrydowy, że niby jest energochłonny, dużo energii pobiera i duże straty generuje. Ale wiecie co, dzięki Waszym komentarzom, dzięki kilku podpowiedziom i sugestiom muszę troszkę zmienić zdanie, bo to nie jest prawda. Bo ten mały niebieski falownik hybrydowy wcale nie jest taki zły, jak tam powiedziałem, czy też pomyślałem sobie. A już Wam tłumaczę dlaczego. W domu, pewnie jak większość z Was, mam też instalacje on-gridowe, jak zresztą pewnie wiecie, mam instalacje on-gridowe. A ponieważ fotowoltaika w instalacjach on-gridowych jest o mocy większej niż 10 kWp, to do sieci, to co oddam do sieci, to z tego Tauron pobiera sobie 30%, czyli sporo. I jak sobie spojrzałem na moje podsumowanie, to w zeszłym roku te dwa falowniki do sieci wysłały 10 100 kWh i Tauron sobie od tego ilości odciął kupon w wysokości 3000 kWh. Czyli bardzo dużo energii elektrycznej straciłem tylko dlatego, że wpompowałem ją do sieci Taurona. Tego się nie zauważa, no bo falowniki pracują, energię generują i tego tak naprawdę nie brałem pod uwagę, no bo energię wysłałem, energię odebrałem i było po temacie, tak? Nie liczyłem tego, nie sprawdzałem. A chyba czas najwyższy, żeby to zrobić, bo to jest 30%. A ten falownik niebieski, hybrydowy ma stałe straty. 2-2,5 kWh na dobę sobie pobiera i konsumuje. I tyle potrzebuje, żeby pracować, żeby działała ładowarka MPPT, żeby ładował magazyn i żeby zasilał urządzenia w domu. A te falowniki on-gridowe, te straty mają, może nie falowniki, ale wysłanie prądu do sieci Taurona Straty są zależne od tego, ile tej energii do sieci wyślemy. Jeśli wyślemy 100 kWh, to tracimy 30 kWh. Jeśli wyślemy 10 kWh, to tracimy 3 kWh, ale zawsze jest to 30%. Tylko że ten falownik w ciągu roku wygeneruje, czy też zużyje na potrzeby własne 840 kWh energii elektrycznej, bo to jest cały czas wartość mniej więcej stała, 2,5 kWh na dobę. A te falowniki będą zimą tej energii mniej wysyłały do sieci, więc ten koszt przechowania jej w magazynie będzie mniejszy, ale latem będzie dużo większy, ponieważ każde 1000 kWh wysłane do sieci to jest 300 kWh straty. Tutaj 300 w maju, tutaj 70. Sporo więcej. Tracimy na on-gridzie. Mimo że te falowniki on-gridowe w trybie czuwania pobierają około 5 W, no ale jak już energia przejdzie przez licznik, to te straty rosną bardzo dużo. I teraz sobie tak zrobiłem porównanie. Gdybym z tego falownika hybrydowego niebieskiego i z tych on-gridowych wykorzystał taką samą ilość energii, to jakie byłyby straty tu, a jakie byłyby tutaj? Jeżeli załóżmy falowniki on-gridowe wyprodukowałyby 50 kWh na dzień energii, z czego latem 5 kWh to jest nasza autokonsumpcja, a 45 kWh trafia do sieci. Czyli z tych 45 kWh Tauron każdego letniego dnia obcina kupon na kwotę 13,5 kWh. Czyli możemy sobie odebrać z sieci tylko 31,5 kWh, a jak dodamy autokonsumpcję, to energia, jaką możemy ponownie wykorzystać, to jest 73% tego, co te falowniki on-gridowe w ciągu dnia wyprodukowały. A teraz, gdyby ten niebieski falownik hybrydowy ANENJI 6,2 kW wyprodukował w ciągu dnia i wepchnął czy to do domu, do odbiorników, czy do magazynu 50 kWh energii elektrycznej, to straty, czyli to, co on potrzebuje, żeby pracować, wyniosłyby 3 kWh. Czyli ponownie mógłbym wykorzystać aż 94% energii elektrycznej. No załóżmy jakieś straty jeszcze na magazynie energii, na przewodach, to powiedzmy 90% energii. Tutaj 73, tutaj 90, czyli mamy ponad 15% więcej jestem w stanie wyciągnąć z instalacji hybrydowej.
A teraz weźmy przypadek, kiedy obydwie te instalacje on-gridowa i hybrydowa produkują 15 kWh energii elektrycznej, no bo mniej więcej tyle z tej instalacji każdego dnia wyciągam, czyli energii zużywam na bieżąco, albo ta energia trafia do magazynu, zużywana jest w nocy. I teraz tak. Ten falownik straty 2 kWh, czyli 15 produkujemy, 13 wykorzystujemy. To jest 87% tego, co wyprodukujemy każdego dnia, odzyskujemy w nocy i w dniu następnym, jeśli jest pochmurny. A teraz on-grid. Wyprodukujemy 15 kWh, wyślemy je do sieci, to Tauron sobie odcina kupon w wysokości 30%, czyli 4,5 kWh. I możemy odebrać z tych 15 tylko 70%. Czyli tutaj produkujemy 15, wykorzystujemy 13, on-grid produkuje 15, a wykorzystujemy 11,5, czyli znowu jesteśmy na plusie, bo instalacja hybrydowa znacznie lepiej sobie działa. Jakie są różnice między jedną a drugą instalacją? Ja już wspominałem. Różnica jest taka, że tutaj straty są mniej więcej stałe. 2 kW na dobę, czy to jest zima, czy to jest lato, czy to jest wiosna, jesień. Ten falownik zawsze zużyje 2-2,5 kWh na dobę, żeby mógł pracować i energię ze słońca przetwarzać na energię albo taką, jak przyjmuje magazyn energii, albo jak potrzebujemy w domu. A instalacje on-gridowe, tutaj straty są zmienne i zależą od tego, ile tej energii wyślemy do sieci Taurona, no bo Tauron odcina te kupony, tak zwaną opłatę za magazynowanie. Ale jeśli weźmiemy pod uwagę, i oczywiście te straty w on-gridzie są mniejsze zimą, ponieważ wtedy autokonsumpcja jest większa, a większe latem, no ponieważ latem mniej prądu zużywamy, nie działa ogrzewanie, nie działa wiele urządzeń w domu, no i tej energii jest oczywiście więcej generowane. Ale jeśli weźmiemy sobie pod uwagę cały rok, to ten niebieski kolega zużyje 840 kWh, a te białe dwa falowniki na ścianie zużyją czy też zmarnują, może nie one, ale przesłanie energii przez licznik Taurona spowoduje, że stracimy 3000 kWh, czyli no, 3 razy więcej, nie, 4 razy więcej, przepraszam, prawie czterokrotnie więcej niż instalacja hybrydowa, gdyby one były o takiej samej mocy i gdybym miał odpowiednio duży magazyn energii.
I teraz, przepraszam, że zerkam na kartkę, ale mam tutaj ściągę. I teraz weźmy pod uwagę ten maj, który, no tak narzekałem, że tutaj straciłem 70 kWh. W maju ten niebieski falownik przetworzył 455 kWh, z tego 385 wykorzystaliśmy w domu, a 70 zostało zamienione na ciepło, na pracę tego falownika i generalnie no, przepadło, tak? Ile to jest? 70 kWh z 455 to jest 15%. Czyli 85% energii wykorzystaliśmy z tej instalacji hybrydowej i nie pobieraliśmy energii elektrycznej z sieci i nie musieliśmy się martwić o ewentualny brak prądu, gdyby taka sytuacja zaistniała. Falowniki on-gridowe wyprodukowały ponad 1000 kWh, z czego 30% tego, co wysłaliśmy do sieci, przepadło na korzyść, czy też na rzecz Taurona, za tak zwaną opłatę za magazynowanie prądu w sieci. I co więcej, falowniki on-gridowe pracują, kiedy jest zasilanie w sieci. Nawet jeżeli mamy super słoneczny dzień, ale jeśli w sieci nie ma prądu, bo jest awaria, czy jakieś planowane wyłączenie w związku z pracami gdzieś tam na sieci elektrycznej, falowniki on-gridowe nie pracują, wyłączają się, nie mamy prądu w sieci. Ten falownik z magazynem energii zapewnia nam zasilanie domu przez cały czas. Nieważne, czy jest prąd w sieci, czy tego prądu w sieci nie ma, czy jest dzień, czy jest noc. Jeżeli tylko mamy energię w magazynie energii, to mamy w domu, w tych obwodach podłączonych do tego falownika, zasilanie przez całą dobę. Czyli przewaga instalacji hybrydowej z magazynem energii jest taka, że mamy bezpieczeństwo energetyczne naszego domu. I jak tutaj już wcześniej wspomniałem, te straty tego falownika hybrydowego w porównaniu z moimi instalacjami on-gridowymi rozliczanymi na starych zasadach, to jest 15% stracimy tutaj w tej chwili, a tutaj tracimy 30%, czyli już mamy zysk i oszczędność. A jeśli ktoś z Was rozlicza się z dostawcą energii na nowych zasadach, no to dobrze wiecie, że kupujecie prąd po złotówce, a sprzedajecie po 25 groszy. No więc tutaj te wasze, czy też te oszczędności z zastosowania falownika hybrydowego i magazynu energii będą jeszcze większe.
Zaletą instalacji on-gridowej w porównaniu z instalacją hybrydową, zaletę ja znalazłem tylko jedną. W tym przypadku w naszym domu w tej chwili magazyn energii ma pojemność 17,5 kWh, a instalacje on-gridowe mają magazyn energii o nieskończonej pojemności, ponieważ ile te falowniki nie wyprodukują, to tyle energii albo wyślą do sieci, albo część zużywamy na bieżąco w domu. Więc tutaj te falowniki nie wyłączą się, jak się magazyn przepełni, a ten falownik, jeśli magazyn będzie naładowany do pełna, a w domu odbiorniki nie będą tego prądu odbierały, to w takiej sytuacji po prostu ta energia nie będzie generowana. To jest jedyne ograniczenie i jedyny chyba minus tego typu rozwiązania. Więc 70 kWh na dobę to wcale nie jest tak dużo, jeśli popatrzymy na to właśnie z perspektywy instalacji on-gridowych, z perspektywy procentowej, ile energii ten falownik wyprodukuje, a ile, że tak powiem, zużyje na własne potrzeby. I im więcej przez taką instalację hybrydową energii przepuścimy w miesiącu, to tym mniejszy procentowo będzie ta strata. Owszem, zimą to będzie problem, tak? Bo tutaj możemy, jak będą takie super pochmurne, mgliste, śnieżne dni, no nie wyprodukować nawet tych 3 kWh, ale na moim filmie już Wam opowiedziałem, w jaki sposób ja ładuję magazyn energii, korzystając z instalacji on-gridowych. I moim celem będzie i jest przynajmniej na razie to, żeby każdego dnia ten magazyn energii, który mam, ten czy większy, jeśli się kiedyś rozbuduje, rozrośnie, żeby każdego dnia wieczorem był naładowany do pełna. Czy to z prądu z paneli z tej instalacji, czy też jeszcze dodatkowo z instalacji on-gridowych, żebym jak najbardziej ten magazyn wykorzystał, jak najmniej prądu do sieci wysyłał, bo tutaj tracimy 30%, no i jak najmniej prądu z sieci pobierał. No więc muszę przyznać, że w tym filmie o podsumowującym zużycie, czy też produkcję energii elektrycznej w maju, no troszkę, powiedzmy to, spanikowałem, jak zobaczyłem te 70 kWh, ale jak napisaliście komentarze, jak zwróciliście mi uwagę na inne aspekty i zagadnienia z tym związane, to przyznaję, że wcale nie jest tak źle i że ten falownik hybrydowy wcale nie jest taki prądożerny, jakby się wydawało.
Bo on przy normalnym użytkowaniu tutaj traci 15%, instalacje on-gridowe 20 lub 30. Im więcej energii przepuścimy przez falownik hybrydowy i przez magazyn energii, tym mniejsze straty będą w stosunku do korzyści i do zysku finansowego i energetycznego. I, jak już to mówiłem, niepowtarzalną zaletą i tego instalacji hybrydowej jest to, że jeśli nie ma prądu w sieci, a mamy magazyn naładowany i nawet jeśli słońce świeci, to w domu mamy prąd, a instalacje on-gridowe, nawet jak macie w nich magazyny energii, to i tak wyłączą prąd w sieci, to nie macie prądu w domu. No więc to jest tutaj, tak to wygląda, tak sobie to przemyślałem i uważam, że ta instalacja hybrydowa, że ten falownik ANENJI wcale nie jest taki drogim gościem w utrzymaniu. Zimą to może być lepiej, latem będzie gorzej, ale nie jest tak źle, jak w tym wpisie o podsumowaniu produkcji majowej z fotowoltaiki pisałem i pokazywałem. A wy co myślicie? Czy mam rację, czy się mylę? Czy rzeczywiście tutaj może to jest duża konsumpcja, ale to jest tylko 15%, a w on-gridzie tracimy 30 albo i więcej. Napiszcie w komentarzu, co myślicie. Czy uważacie, że te moje przemyślenia, te moje obliczenia mają sens i rzeczywiście jednak instalacje hybrydowe, nawet na takich, jak to niektórzy mówią, badziewnych, prostych, chińskich falownikach mają sens i przynoszą realne oszczędności i zapewniają bezpieczeństwo energetyczne naszych domów. A póki co pozdrawiam Was, trzymajcie się ciepło, dużo słońca życzę i do zobaczenia, do usłyszenia w następnym filmie. Cześć!